Pani doktor Ludmiła Nowacka, która z pływaniem jest bardzo związana od bardzo dawna, bo była zawodniczką i to wyczynową, ale przede wszystkim w tej chwili odpowiada w szkole numer 15 za sportowe zaangażowanie dzieci i wyłapywanie trochę talentów, które będą później być może mistrzami kraju, Europy, świata. Zobaczymy, jak to wygląda. I ten cykl, który Państwo wymyśliliście, żeby rozpocząć tą drogę ku mistrzostwu, jak on się sprawdził? Jak Państwo te efekty odbieracie w trzecim wydarzeniu, które towarzyszy tym cyklom pływackim?
Zamysł był taki, żeby jesienią, zimą, wiosną i latem zrobić takie mistrzostwa Raciborza szkół podstawowych w pływaniu. Wtedy widzimy też ten postęp, rozwój. To też miała być promocja programu Już Pływam. No bo niech Państwo zobaczą, jeszcze wakacje się nie rozpoczęły, a już przykre wypadki nad wodą się zdarzają. A więc dwie rzeczy. Pierwsza rzecz, kształtujemy umiejętności, zdrowy styl życia, ale też chcemy wrócić jakby do dawnych tradycji takiego sportu fair play. Niestety jesień nam się nie powiodła, była pandemia, więc ten cykl nam odpadł, ale już zimą w styczniu było nieco lepiej, później mieliśmy wiosenną emisję, teraz mamy przed wakacjami tą końcową. No i z czego jesteśmy zadowoleni? Zadowoleni jesteśmy z tego, że te umiejętności i kompetencje dzieci są coraz większe. Kolejna rzecz, że dzieci chętnie w tym uczestniczą, bo widzimy, że ta liczba uczestników nam nie spada, że zarówno dzieci, jak i rodzice są zaangażowani w ten cykl, że przekłada się to na dobre, bardzo dobre nabory do klas sportowych, bo tworzymy pierwszą ogólnosportową klasę w szkole podstawowej numer 15, ale chętnych jest niemalże na dwie klasy, więc będzie spotkanie z rodzicami, jak ułożymy sobie właśnie tą strategię budowania tych klas sportowych.
Do stolika proszę o zgłaszanie się po rozbiórkach zawodników klas czwartych, piątych, szóstych i siódmych do konkurencji 50 metrów stylem dowolnym. Zaczynamy od dziewczyn, więc na początek będą dziewczynki 50 dowolnym zgłaszają się do rozbiórka.
I dla nas ważne jeszcze jest to, że dzieci nabywają, życzylibyśmy sobie oczywiście, żeby to byli mistrzowie, i jest cały ten cykl, bo jest 15, Szkoła Mistrzostwa Sportowego, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa, ale bardzo nam też zależy na tym, żeby promować zdrowy styl życia, żeby dzieci były odpowiedzialne, że wtedy jest trening, że taka dieta, że sport to też zobowiązanie. I widzimy, że dzieci bawią się tym sportem, że nie jest to dla nich taki nakaz, wymysł rodzica czy wychowawcy, ale że dobrze się w tym czują, że chętnie uczestniczą w tych naszych eventach. No i chyba to jest dla nas największa nagroda. Zabawa, sukcesy sportowe, integracja klas sportowych, no i kontynuacja tego, co było przed pandemią, bo jednak 2 lata pandemii zrobiło bardzo dużo szkody. Odzwyczailiśmy się od pewnych rzeczy. Ciężko powrócić do dawnych rytuałów, do dawnych przyzwyczajeń, do dawnych wymogów. Trzeba wcześniej wstać, trzeba i nie opuszczamy dydaktyki, wręcz odwrotnie, często są to klasy o wysokim poziomie dydaktycznym, więc zależy nam na nauce. Jeden z naszych trenerów zawsze udowadniał, że dotlenienie tej młodzieży jest bardzo duże i dlatego ten rozwój intelektualny tam jest taki wysoki. Nie kwestionujemy tego, właśnie odwrotnie, uważamy, że sport to dyscyplina, to odpowiedzialność, to rozwój osobowości. No i to staramy się tak łączyć, licząc na taki kompleksowy sukces.
Bo pani doktor zna to z praktyki, przecież kierując SMS-em była uczennicą, później absolwentką Justyna Święty-Ersetic. Wcześniej jeszcze jako wiceprezydent miała pani styczność z Katarzyną Dulian, która też była z kolei, no, można powiedzieć, bardzo dobrą uczennicą i znakomitą pływaczką, więc to potwierdza. To jest to, że sport idzie w parze z dyscypliną i stylem życia, który pani podkreśla, pozwoli później w dorosłości osiągać sukcesy.
I na tym też nam bardzo zależy, na budowaniu nawyków, na budowaniu takich rytuałów, przyzwyczajeń. Życzymy tej młodzieży, żeby te sukcesy sportowe były jak najwspanialsze, na miarę ich marzeń, oczekiwań, pracy, którą wkładają w te treningi, ale coś, co jest cenniejsze, styl życia, zdrowe nawyki, poczucie odpowiedzialności, budowanie takiej osobowości, która ma taki wszechstronny wymiar. Także to są te aspekty, które zawsze będzie niósł sport.
Czego przykładem jest też sama pani doktor. No, dziękuję.